dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Raj dla piwoszy. Czasami zdarza się, że ktoś lubi piwo pić. Można sobie zobaczyć, po ile mają piwo w Horbie. Horb am Neckar, Niemcy. dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dzisiaj jakiś jest dzień, nie wiem, przed tą majów, przed weekendem majowym. Same promocje wszędzie. Zostało nam jeszcze trzydzieści sekund, żeby się zmieścić do e, jednej minuty. I tu już nie mamy promocji, ale można sobie zobaczyć ceny. Corona Extra. Desperados. Desperados. Ok. Dobrze, koniec. Pozdrawiamy.